Teraz tylko potrzebujemy specjalnej pociągowej muzyczki. Tak. I pojedziemy w podróż dookoła świata. Zobaczcie, co się będzie działo.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka.
I ruszamy jak najbliżej ściany, duże kółeczko, tak? I śpiewamy.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Nie, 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 nie.
Byle nie do Warszawy.
Okej, zatrzymujemy się. Odwracamy się do środka kółeczka, kochani. Rączki z przodu. Witam wszystkich w Rosji. I jedziemy, każda szuka i dwa, i trzy, no. Aha. Dawaj, dawaj. I hop, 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 hop. Bardzo dobrze. A teraz przysiadem. I raz, i dwa, i trzy, i cztery. Dawaj, dawaj. Super, a teraz rączki na bioderka i się obracamy spokojniutko. Wszyscy się kręcimy. W drugą stronę, hej, zmiana kierunku. Tak jest. Raz, dwa, trzy. A ten sygnał oznacza, że wsiadamy z powrotem i jedziemy dalej.
Na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
I śpiewamy.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Nie, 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 nie.
Byle nie do Warszawy.
Policjant, niczego tam nie ruszamy. Uwaga, druga stacja. Skoczne bałkany, tak jest. Łapiemy się za rączki. Chodźcie. Łapiemy się za rączki. I wypuszczamy powietrze z balonika. Dociskamy tutaj naszych w środku. Nabieramy powietrze i delikatnie do tyłu. Duży balonik rośnie, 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 rośnie. Uwaga na choinkę.